Tak, w tej rzece złapałem trzy płocie, które ważyły prawie kilogram. Taka niepozorna rzeczka. No i mówię wam, spankowały dosłownie jak pstrągi. Były zrobione w takiej wspaniałej zalewie. Pokażę wam jeszcze tutaj właśnie pod tymi wierzbami. Były takie duże sztuki. Porzuciłem kulkę chleba i zaraz wylądowały na trawie tutaj obok sąsiada. Moja działka jest taka trochę zarośnięta, bo nie mam czasu tak naprawdę dobrze jej zrobić. Ale właśnie to były tutaj, z tej takiej lekko zabrudzonej rzeczki właśnie takie płocie. Wtedy była woda idealnie czysta, one uciekały, ale trzy się złapały. Zobaczcie, piękne kwiaty żółte. Czuję się dosłownie jak w Polsce, a nie jest to Polska. W Polsce by była czyściutka woda, tutaj jest brudna. Niby tak dbają o ekologię, nie wiadomo dlaczego brudna woda leci. Czy ktoś mi odpowie na to pytanie? No. A kwiatki rosną takie same jak u mnie w piecniku. Zobaczcie, ile tego się zasiało. Wystarczyło, że u siebie kosiłem trawę. Przyjechałem tutaj do Niemiec kosić dalej trawę i się rozsiały z moich butów widocznie. No, tutaj ładnie dziadek obciął krzaki, poprzycinał, bo mu tak to wszystko zarastało. Ładnie kwiaty pachną. O. Super, lubię ten słodki zapach tych kwiatów. A tutaj posadziłem jemu takie małe, małe szczepki. O, trzy. I tutaj w tym miejscu. I tutaj tak samo trzy. Zobaczcie, jakaś kukurydza tutaj kwiat, ptak przyniósł ziarko i się zasiała sama. No i tutaj też takie trzy. To trochę przyschło, ale coś tam może odbije. No. Także jest tak jak jest. Walczymy nadal o Polskę, bo Polska jest najważniejsza. Jedziemy teraz popracować nad jezioro Dumazę do Lembruch. Tutaj stoi mój, mój rower od Klaudii pożyczony, bo nie miałem na czym jeździć. No i oczywiście ta wędka, gdzie łapałem wizen, te płotki słynne, które były nazywane imionami i nazwiskami polityków polskich. No i tutaj właśnie złapałem te trzy płocie. Trzy płocie, prawie jeden kilogram. Po prostu masakra, nie?